Na plaży słońce praży, tu bladość ciał zanika. Wśród tłumów czasowiczów dziewczyna ratownika. I patrzą setki oczu, i z wody, i z kocyka. Gdy ona idzie plażą, wszyscy o niej marzą. Monika, ach Monika, dziewczyno ratownika. Pół plaży tutaj marzy, że kiedyś się przydarzy. Twe ciało opalone, prawie nieosłonione. Każdy wzrokiem dotyka. Monika, Monika, Monika.
My byśmy chcieli, żeby ten program, taki jest zamysł też Telewizji Polskiej, program drugi, aby on w weekend gdzieś w okolicach przedpołudniowych miał swoją emisję, czyli musi mieć charakter familijny, musi mieć lekką formułę i cóż, oczywiście.
No gwiazda zawsze podnosi oglądalność, atrakcyjność i w ogóle.
Rudi Schuberth to też taki ciekawy przypadek mieszczucha, który porzucił <laughs> metropolię i osiadł naprawdę na dalekiej wsi pod Sierakowicami. No i cóż, Tomasz jako aranżer przez ładne półtora miesiąca pracował nad przygotowaniem przeboju Monika, dziewczyna ratownika z udziałem zespołu Regionalnego Zespołu Pieśni i Tańca Kaszuby z Kartuz.
Czyli chodzi o to, żeby połączyć znany przebój z jakąś piosenką, utworem ludowym, tak?
Z brzmieniem
Tak, ale utworem ludowym typowym dla tego regionu, w którym kręcimy w odcinek. No tu akurat Kaszubskie Jeziora, które są bardzo popularne. Nawet w tej weselnej liście przebojów znalazły się, państwo sobie wyobraźcie.
gdzieś na piątej pozycji.
A gdzie coś naszego?
Tak.
A co na pierwszym powiecie? Czy dopiero jak będzie w telewizji?
Nie, no możemy powiedzieć, bo to jest też ciekawostka, prawda? Tomek, tak jak mówię, był tylko sekretarzem i jakby asystował temu werdyktowi. Pierwsza lokata na weselnej liście polskich przebojów. Zespół Boys.
A, no właśnie, disco.
Jesteś szalona. Niestety. Mocno się trzyma disco polo i...
Ta disco polo, nośnik polskiego folkloru również.
Ale drugie, trzecie miejsce, z tego co pamiętam, obok siebie dwa przeboje Anny Antar.
Pełno. A Anny Jantar, tak, zaraz.
Baju Baj i Przetańczyć z tobą chcę całą noc, tak.
I przetańczyć z tobą chcę całą noc.
Więc
No dobrze, ale to jak to z tym Rudim Schubertem było?
No, Rudi Schuberth jest znakomitym artystą i zgodził się najpierw, żebyśmy podesłali mu wersję takiego akompaniamentu. Była to rockowa wersja Moniki, która dawała dużą przestrzeń w środku, żeby właśnie w tą przestrzeń można było wpakować piosenkę Kaszubskie Jeziora, bo z kapelą i z chórem.
dziewczyny ratownika.
Pan Rudi wspaniale w to wszystko się wtopił, ale dał ogromną energię i później jak żeśmy nagrywali to już razem z Kaszubami, to wręcz się nawet utożsamiał troszeczkę. Krzyżował się. O.
Tak, no.
Bo taki mały wideoklip powstał. Kilkudziesięciosobowy zespół ludowy, ten pianobus z fortepianem, jacyś muzycy rockowi i Rudi Schuberth na środku. Ja miałem skojarzenia z estetyką typu Bollywood, bo to trochę miało w tym kierunku pójść, tylko wersja tu ziemi gdańskiej, tak, bo z tyłu jeziorko, zachód słońca akurat nam się
Kolorowo tańczone tam coś, tak?
Full wypas.
trafił. <laughs> Piękny taki bollywoodzki, naprawdę cieszy to oko i ucho i tak ma być funkcja właśnie tej zabawy. A czy przebój się udał, czy połączenie Kaszubskich jezior z...
Da się to połączyć, się rytmicznie zgadza, nie zgadza, jak to jest?
No tam są dwa rytmy i na dużych wartościach się łączą, a jedno jest na 4, drugie na 6 i musieliśmy się troszeczkę tam natrudzić, ale no,
Harmonika jest prawie, że ta sama w refrenie.
tak.
Kaszubskich jezior i refrenu Monika, dziewczyna ratownika, jest prawie, prawie to samo. I ta nakładka dwóch rytmów robi, myślę, dosyć ciekawe wrażenie.
Sami państwo musicie posłuchać tego, czy to się da.
Twe ciało opalone, prawie nieosłonione. Każdy wzrokiem dotyka Monika, Monika, Monika.
To chce spędzać dobry czasem, nie kaszebści jedze lasem.
Uwaga, uwaga! Tu mówi ratownik. Panowie na materacu, do Szwecji w przeciwnym kierunku. Pan w czerwonym czepku, proszę nie drażnić rekina. Powtarzam, proszę nie drażnić. Rok minął, a na plaży już nowy tłum się smaży. I z innym się Monika ratownikiem spotyka. Stu gości znów zazdrości, palce gryząc do kości. I coraz to któryś z okrzykiem Monika! Rzuca się w morze i znika.
Ja tylko powiem, że w planach, nie wiem, czy Maryla Rodowicz na przykład już o tym wie, ale miałaby zaśpiewać Sing Sing z kapelą kujawską z Lubrańca na przykład, albo Irena Santor Tych lat nie odda nikt z Towarzyszeniem Zespołu Pieśni i Tańca Górali Czadeckich.
Oczywiście. O,
No, albo
I tak
jak najbardziej.
Staszek Sojka miałby z...
absolutnie nic, tak?
Tak,
Bo on ze Śląska pochodzi i z orkiestrą
Aha.
górniczo.
górniczą, proszę pani, absolutnie nic. Natomiast moim cichym faworytem jest właśnie Paweł Kukiz, bo jak wszyscy pamiętamy, Kukiz był kiedyś wokalistą zespołu IRL, który niechcący ten zespół wypromował największy hit chyba lat 80.
Kukiz ze skórą, tak? I Śląska Kapela Ludowa.
Skóra.
Aha.
I Skóra w wersji, proszę pani, z Śląską Kapelą Ludową Bierawianie z Kędzierzyna Koźla, no to się
Filozofom nie śniło. To tak szło.
fizjologom słuchu również może.
Fizjologom, tak.
To będzie świetna zabawa chyba, ciąg dalszy tych wszystkich spotkań i podróży.
Tak, to jest spełnienie marzeń, wie pani, bo muzyk, który ma kilka sekund na antenie, zazwyczaj musi bardzo mądrze mówić, mędzić, smęcić. A tutaj właśnie oddajemy ludziom głos i możemy sobie z nimi pograć. A to jest chyba istota muzyki, żeby tworzyć coś wspólnego, ale też jeżeli są rzeczy poważne, takie jak na przykład Filharmonia, Akademia Muzyczna, że oddać temu hołd, szacunek i czasami wyjaśnić, po co Do diabła stoi ten dyrygent przed 100-osobową orkiestrą.
Ach, niesamowitą scenkę nagraliśmy z Zygmuntem Rychertem, to jest szef orkiestry Akademii Muzycznej w Gdańsku.
No.
To jest jeden z niewielu osób w Polsce, naprawdę nie wiem, kilku, który słyszy w kolorach. Tomek usiadł przy fortepianie i właśnie maestro Rychert mówił o kolorach w muzyce. Na przykład dlaczego sonata z marszem żałobnym, marsz żałobny, sonata Chopina, dlaczego jest w tonacji bemol? Dlatego, że to jest najciemniejsza tonacja, prawie czarna. I Chopin słyszał tak samo w kolorach. Ci wielcy kompozytorzy, okazuje się, oni to mieli tak samo. Nie ma koloru czarnego, bo Tomek się pytał, profesorze, fortepian jest czarny. Jaki akord jest czarny? Profesor mówi, nie ma niestety, ale najbliżej czerni jest bemol. Pamiętacie państwo marsz żałobny? Nie ma przypadków.
Jest też spotkanie z młodymi muzykami. My sobie tutaj ukuliśmy taką teorię, że to są młodzi walczący o polską kulturę, młodzi ludzie, którzy godzinami ćwiczą po południu, młode talenty ze szkół muzycznych i właściwie tak naprawdę nikt o nich nie wie, o ich dokonaniach.
Młode talenty ze szkół muzycznej. Tak.
Cóż z tego, że wygra jakiś międzynarodowy konkurs w Bratysławie, skoro nikt o tym nie wie. No i chcę pokazać, że to są nasi mali gladiatorzy kulturalni.
Lub dostanie wyróżnienie w Wilnie. O, piękne.
I o to chodzi. W tym programie wszystko jest, czyli znowu mędorze, tak? Ale
Nie, nie, bo oni mówią, że po 5-6 godzin dziennie ćwiczą na tych fortepianach, gitarach, czyli co, przychodzą ze szkoły o 16, 15, jak dodamy te 5 godzin, to jest już 21,
no to do której ćwiczą?
Mhm.
robi się noc straszna i o Jezu, nie ma dzieciństwa, biedne dziecko,
Bo jeszcze lekcje trzeba
Jeszcze
a
odrobić, to nie to.
lekcja.
w grę komputerową może jakiś serial by obejrzało, nie zabierajmy mu dzieciństwa, prawda? To są świetne dzieciaki, którym niczego nie brakuje i one nie żałują, że...
Biegną do domu, żeby ćwiczyć po prostu.
No często właśnie...
Albo rodzic biegnie z batem za takim dzieckiem. Różne są motywacje, ale efekt ten sam, prawda?
<laughs> Faktycznie młodzi gladiatorzy kultury muzycznej, to warto o nich powiedzieć. Fajne, mądre dzieciaki, które bardzo dużo potrafią. Ten program może wykreować ich troszeczkę.
Kiedy można się spodziewać wieści o ewentualnej emisji tego?
Podejrzewam, że ten nasz odcinek tak testowo telewizja gdzieś wrzesień, październik będzie sprawdzać na publiczności. Sądzę, że gdzieś na przełomie wakacji września dowiemy się, czy dwójka zechce ten projekt poprowadzić dalej, jakąś pierwszą serię zrealizować może.
No w każdym razie ten pilot pójdzie koniec września, początek października, coś takiego.
No tu.
I to będzie nasz.
Tak, nasz
Oczywiście.
Tutejszy, prawda?
gdański, pomorski, kaszubski.
Przeboje boisk i stadionów będą wieńczyć każdy z odcinków. Ja przypominam sobie Tomka, jak w Ergo Arenie siedział na pianobusie w czasie jednego z finałowych meczów Trefl Asseco o Mistrzostwo Polski w koszykówce i tłumaczył do kamery widzom, że jeden z największych hitów stadionowych w Polsce To jest taka delikatna piosenka Mortimera Schumana z lat 70., potem przez Wodeckiego śpiewana. I właśnie ona stała się prawie że no, takim hymnem wielu boisk i stadionów w Polsce. A potem nagle przebitka i ten tłum wchodzi z tą delikatną piosenką Szami Sza. To było w Polsce śpiewane Basia, Basia.
Szami, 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 szami.
Jest gdzieś miejsce nad zatoką.
O.
Trochę wyjaśniamy od strony historycznej właśnie i kulturowej, skąd niektóre motywy muzyczne na stadionach w Polsce się wzięły i te źródła są bardzo zaskakujące czasem właśnie.
No to...
Bardzo dziękuję.
Dziękujemy.
Pianobus Tomka Stroynowskiego, czyli Tomasz Stroynowski, Andrzej Mańkowski. Peron przygotowała Iwona Borawska, zrealizował Stefan Kociuk.